przez Niemcy aż do Francji po to, żeby pokazać im na miejscu, że ta sytuacja pewnie, którą im zarząd z Chrzanowa przedstawił, jest dużo gorsza niż tak, jak oni sobie to wyobrażają, bo wie pan, ja żyję w takim przekonaniu, że na pewnym szczeblu informacje, które są szkodliwe dla spółki, szkodliwe dla ciepłych posadek dyrektorów, prezesów i menadżerów, po prostu niewygodne tematy są ucinane, tak? Dlatego przyjechaliśmy tu i wytłumaczymy Francuzom tutaj na miejscu, że
Którzy mają trochę lepsze podobno warunki pracy, tak? Jeżeli chodzi o umowę, więc też będziecie z nimi rozmawiać, żeby pokazać, jak wygląda to po stronie polskiej, tak?
prawdopodobnie tak. Tak, dokładnie. Pokazać im szarą polską rzeczywistość. Wie pan, ja rozmawiałem tutaj z przechodniami, którzy się pytali, czemu tu stoimy. I jak wspomniałem wcześniej, no za takie pieniążki tutaj naprawdę, no ludzie aż oczy z orbit im wychodzą, bo nie są w stanie zrozumieć, jak można tak traktować człowieka za tak niegodne wynagrodzenie.
No wracając do kiedyś do rządów, to u nas nawet kiedyś nie było stawki minimalnej, nie? Więc